Witaj w poradniku, dzięki któremu dowiesz się, jak przywracać ustawienia fabryczne w tablecie Samsung Galaxy Note 10.1. Bywają sytuacje, kiedy Twój tablet przestaje działać płynnie, albo masz problem z konfiguracją funkcji tabletu lub pojawiają się błędy podczas uruchamiania aplikacji. W takiej sytuacji przydatne może okazać się przywrócenie ustawień fabrycznych tabletu. Zanim zaczniesz, sprawdź kilka elementów. W pierwszej kolejności upewnij się, że Twój tablet jest w pełni naładowany. Następnie zrób kopię zapasową wszystkich ważnych danych. Przywracanie ustawień fabrycznych usunie również z tabletu wszystkie zainstalowane aplikacje. Jeśli już to zrobiłeś, możesz przystąpić do przywracania ustawień fabrycznych. Będąc w menu głównym, wybierz Aplikacje, po czym wybierz Ustawienia. Teraz przewiń menu na sam dół i wybierz opcję Kopia zapasowa i zerowanie. Następnie wybierz Ustawienia fabryczne. Pojawi się komunikat przypominający o usunięciu danych podczas wykonywania przywracania do ustawień fabrycznych. Przeczytaj komunikat i wybierz Resetuj urządzenie. Pojawi się kolejny komunikat. Przeczytaj go i wybierz Usuń wszystko, aby rozpocząć. Tablet zresetuje się automatycznie. Na ekranie będą widoczne kolejne etapy operacji. Pamiętaj, żeby w trakcie przywracania urządzenia do ustawień fabrycznych nie wyłączać go. To grozi uszkodzeniem tabletu. Ta operacja może potrwać kilka minut. Po zakończeniu tablet uruchomi się ponownie. Pojawi się okno konfiguracyjne, jak w nowym tablecie. W ten oto prosty sposób nauczyłeś się, jak przywracać ustawienia fabryczne w tablecie Samsung Galaxy Note 10.1. Dziękujemy i zapraszamy do oglądania pozostałych poradników.